Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj może troszeczkę mniej, może mniej taki bardziej odkrywczy odcinek z numizmatyki, ale może niektórym się to z Was spodoba. Dzisiaj zaprezentuję Wam porównanie banknotu przedwojennego z banknotem podczas okupacji niemieckiej. Najpierw chciałbym pokazać Wam taki troszeczkę gorszy stan, bo taki jeszcze posiadam. To jest 5 zł z roku 1941. Jest to taki stan trzeci. No możecie sami zobaczyć. O, wygląda to, widzicie, parę tu ma załamań i tak to się w ogóle prezentuje, ale w ogóle banknot jest dosyć ładnym banknotem. Według mnie przedstawia on jakąś polską księżniczkę. Może jest to Dobrawa, może Rycheza, a może i Bona Sforza. Nie wiem. Nie jestem na 100% pewien. Możecie, jeśli wiecie, napisać w komentarzach. Bardzo byłbym Wam wdzięczny. No, kolorystyka taka zielono-żółta. Ładny banknot, seria AE. Jest seria pojedyncza bodajże i jest to właśnie też chyba 40 rocznik. I ten banknot jest bardzo drogi. Nawet w takim stanie by kosztował powyżej chyba 200 czy 100 zł. To są już taka lepsza seria, było po prostu tych banknotów mniej. No i tak to się właśnie prezentuje. Tył, no widzicie, rok 41, bank emisyjny w Polsce. No niestety Polska była pod okupacją Rzeszy Niemieckiej. Niestety, pod okupacją właśnie Rzeszy Niemieckiej. Choć i tak, że napisali w Polsce, bo mogli dać w Generalnej Guberni pod zarządem Hansa Franka, ale okej. Banknoty były pewnie emitowane w Krakowie. Zaraz zobaczymy, może to będzie pisało. Oj, <laughs> zleciał, a raczej odleciał. Gdzieś może tutaj pisze. Tak, Kraków, 1 sierpnia 41. Dobrze, a teraz właśnie chciałbym porównać, bo mam te same banknoty, tylko w stanie takim lepszym. Stan pierwszy, prawie że pierwszy, no powiedziałbym minus pierwszy, 2 plus. Tak bym to, albo poczekajcie, o. Ten już widzieliście w całej okazałości. To zrobimy tak, tylko jeszcze może troszeczkę oddalimy. Tak leciutko, ale jednak. No i tak to się prezentuje. No, banknot roku 30 i banknot 41. Wizerunek kobiety jest taki sam. Oczywiście jest inny znak wodny, ponieważ ten z 41 posiada znak wodny, żeby was nie skłamać, takie jakieś ornamenty geometryczne.
A ten z 30 posiada bardzo ciekawy, nie wiem, może widzicie, przyjrzyjcie się troszeczkę, widać tutaj zarys. Jest to zarys Zygmunta I Starego, czyli według mnie jest to Bona Sforza, ponieważ Zygmunt I Stary miał za żonę Bonę Sforzą, księżniczkę Bonę, włoską księżniczkę, która została później polską królową. To jej właśnie, można powiedzieć, Polska jest wdzięczna za po prostu sprowadzenie do naszego kraju architektury renesansowej, czy chociażby nawet takiej oto włoszczyzny, którą teraz jemy, czyli bodajże, powiedziałbym, no co tu by wiele mówić, marchewka, może marchewka już była, ale tutaj bardziej mówię o zielonych, takie coś jak kapusta, choć kapustę też jedliśmy, może sałata, włoszczyzna, tak powiem. <laughs> Nie będę się tutaj za bardzo rozwodził i brnął dalej w ten temat. No według mnie banknoty bardzo ładne, choć ten z roku 30 jest o wiele według mnie ładniejszy. Przybliżmy. Widzicie, Warszawa, rok 1930. Prezes banku, naczelny dyrektor oraz skarbnik. No banknot według mnie przepiękny pod względem swojego wyglądu. Naprawdę bardzo, bardzo ładny. Odwróćmy go na drugą stronę. No i z drugiej strony też nie ustępuje. Piękne właśnie, piękny według mnie napis Bank Polski, bilety Banku Polskiego oraz na górze nasz orzeł, czyli godło II Rzeczypospolitej i literki nakładające się na siebie w rogach tego tutaj niebieskiego prostokąta, czyli BP, Narodowy Bank Polski, Bank Polski, Bank Polski, Bank Polski, <laughs> tak bym to powiedział. No według mnie banknot bardzo, bardzo ładny. No i tak się on właśnie prezentuje. Myślę, że wygląda to nawet ciekawie i że może pomysł nagrania o nich odcinków nie był taki zły. Myślę, że to wszystko. Teraz w kolejnych odcinkach, myślę, zaczniemy omawiać jeszcze jakieś inne banknoty. Mam jeszcze parę, które na kanale się jeszcze nie pojawiły. Myślę, że je też Wam przedstawię, ale to już w następnym materiale, który już niebawem. Dziękuję za uwagę. Możecie mi na przykład jeszcze napisać, kto znajduje się, co to za chłop tutaj się znajduje. Może zwykły chłop, albo może jakaś postać historyczna oraz może potwierdźcie moją tezę, czy główną postacią na banknocie jest Bona Sforza. Dobrze, to ja bardzo Wam dziękuję, jeśli dotarliście do tego momentu i zapraszam do kolejnych odcinków, które myślę już niebawem. Cześć!